Siemka, dzisiaj wam pokażę aplikację, dzięki której sobie zarobicie troszkę pieniędzy. Nazywa się ona Money Rawr. <clears throat> Klikacie, jak pobierzecie, odpala się tutaj taki dinozaur jest. I tutaj się włącza. No i tak, tutaj musicie się zarejestrować i na start dostaniecie cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery monety z moim kodem. Yy, ten kod wam dam w opisie. No i co? Tutaj w polecanych macie różne gierki, za które będziecie dostawać monety na minutę. I jeżeli chcecie wypłacić, to wchodzicie w zakładkę wypłaty tutaj na górze. No i macie tutaj dwie, yy, dwie aplikacje, dzięki której możecie wypłacić pieniądze i jest to PayPal i Amazon. Którą będziecie chcieli, tą sobie wypłacicie. No i co, to by było wszystko na tej stronce. I zachęcam was do subskrybowania, lajkowania i komentowania. I do zobaczenia wkrótce. Cześć!